Justyna, przed tym najdłuższym wyścigiem w tegorocznym Tour de Ski uśmiechałaś się, jakbyś dostała przynajmniej paczkę klocków Lego. To taka reakcja na stres, reakcja na podróż w nieznane?
Aj, to była podróż znana. <laughs> Niestety wiedziałam, co mnie czeka. A czasem człowiek na sytuacje stresowe tak reaguje. Albo się śpiewa, albo się śmieje jak idiota, albo milczy. Ja się dzisiaj śmiałam jak idiotka.
No i potem wystartowałaś, poczekałaś chyba na Emmę Viken i Norweżkę Hagę, żeby raźniej wam się jechało. To była taktyka?
E, tak, znaczy to nie tyle, że poczekałam, po prostu nie ruszyłam jak z procy, ruszyłam swoje. Bo wiadomo, że wcześniej czy później się zejdziemy, więc dla mnie było lepiej, żeby to było wcześniej. E, no i później pracowałyśmy, dopóki mi nie siadło. <laughs>
Ty na każdym etapie masz jakiś określony plan, żeby powalczyć, żeby wytrzymać coraz więcej. Powiedz, jak z tego planu dzisiaj wywiązałaś się?
E, dzisiaj wydaje mi się, że powalczyłam bardzo dobrze. Tak naprawdę dopiero na, bardzo przepraszam, na ostatnich odcinkach, gdzie jest bardzo dużo zakrętów, takich niedużych, nie, niedużych podbiegów, e, tam odp- odpuściłam, nie dałam rady za dziewczynami nadążyć. E, ale długie podbiegi nawet ja ciągłam, więc nie, jeszcze z trenerem nie miałam jak porozmawiać, ale wydaje mi się, że wszyscy zadowoleni z tego biegu będziemy.
Najdłuższy etap tegorocznego Tour de Ski, tak jak powiedzieliśmy, za nami, ale nie możemy powiedzieć, że to już jest z górki, bo troszkę będzie pod górkę.
Może dla mnie to lepiej, że będzie pod górkę. Wydaje mi się, że bardziej umęczona pod Alpe Cermis nie będę niż jestem w tej chwili. Eee, cieszę się, że idzie tak jak idzie, naprawdę. Eee, powalczyłam dzisiaj z dziewczynami. E, dziewczyna, która, Norweżka, która jest przede mną w Davos dwa tygodnie temu, e, była na podium Pucharu Świata, więc... E, e, to znaczy czwarta na Pucharze Świata, więc naprawdę było z kim biegnąć.